Aplikacja. Zachęcamy do korzystania z naszej aplikacji. Ja już mam. A dlaczego? Bo wiem, jaki informatyk zajmuje się moim zadaniem. Nawet bez logowania do aplikacji mogę zadzwonić i zgłosić problem. I mam pełną wiedzę o statusie zadania. Zaloguj się do naszej aplikacji. A logując się do niej, skorzystaj z firmowego adresu e-mail. Jeśli robisz to po raz pierwszy, na ten właśnie adres przyślemy Ci hasło. Opisz problem. Zrób to jak najdokładniej, aby technicy mieli wystarczająco dużo informacji do jego rozwiązania. Możesz dodać zdjęcie lub plik. Jeśli wolisz, zadzwoń. Z poziomu aplikacji możesz w każdej chwili zadzwonić do nas. Jeśli Twój numer telefonu jest w naszej bazie, od razu go rozpoznamy. Śledź status zgłoszenia. W aplikacji zobaczysz datę przyjęcia Twojego zgłoszenia i ostatni etap pracy nad nim. Pamiętajcie, wiecie, jaki informatyk zajmuje się Waszym zadaniem? Nawet bez logowania do aplikacji możecie zadzwonić i zgłosić problem i macie pełną wiedzę o statusie zadania. Aplikacja dostępna jest dla urządzeń z systemem iOS i Android.